Konkurs filmów jednominutowych oraz konkurs fotograficzny Wejherowskie Centrum Kultury organizuje dwa razy w ciągu roku. Sztuka medialna to ostatnio jedna z najbardziej popularnych form aktywności wśród młodzieży.
Technika idzie bardzo do przodu, już teraz nawet w telefonach mamy kamerki i możemy zrobić dobrej jakości filmy, które są nagradzane na różnych festiwalach.
Wejherowski konkurs filmowy stanowi doskonałą okazję sprawdzenia swoich możliwości. Nagrodzone filmy trafiają na konkurs ogólnopolski.
W związku z tym, że współpracujemy z festiwalem jednominutówek, polską edycją The One Minutes, postanowiliśmy się troszeczkę dostosować do ram festiwalu, czyli od razu zadać zasadniczą, że tak powiem, ramę tego naszego konkursu. Chodziło o czas, tak, trwania filmu, żeby film był jednominutowy.
Oprócz ram czasowych nie było innych ograniczeń dotyczących filmów. Dowolna była również tematyka. Natomiast w przypadku fotografii uczestnicy konkursu musieli dostosować się do tematu portret i autoportret. Z uwagi na budowę nowego Centrum Kultury konkurs rozstrzygnięto w gościnnych progach Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Wejherowie.